Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktorka Aleksandra Woźniak. Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam również.
Olu, od jakiegoś czasu, w zasadzie tak od pół roku, na Twojej głowie lśni ognisty rudy kolor. Co się stało z tą blondynką Aleksandrą Woźniak? Skąd taka zmiana?
A ta zmiana, no tak, po pierwsze to kobieta zmienną jest. Od tego zacznijmy, więc my zawsze jesteśmy usprawiedliwione, jeśli dokonujemy jakichś zmian. A po drugie, yy, to był taki pomysł mojej menadżerki, żeby, żeby, no, żeby dokonać yy, właśnie jakiejś zmiany na głowie i może yy, tym samym gdzieś tam sprowokować jakąś zmianę wizerunku. Yy, no ale rzeczywiście jest to jakieś tam wydarzenie, dlatego że yy, no jednak pracuję już dziewiętnaście lat, yy, z czego większość w blondzie. To znaczy jak zaczynałam, bo jestem naturalną szatynką w ogóle, uwaga, więc w ogóle mówimy tutaj już o trzech kolorach.
Mhm.
<laughs> Więc tak naprawdę jestem szatynką, jako szatynka debiutowałam w wieku siedemnastu lat. Potem byłam, uwaga, brunetką u Doroty Kędzierzawskiej, więc trochę tych kolorów się też pojawiło, natomiast na pewno najwięcej jestem kojarzona jako blondynka, ale to nie jest też tak, że to jest z jakąś tam y, konkretną, y, że tak powiem, historią związane i jak widać zresztą na załączonym obrazku, tak naprawdę powoli wracam znów do blondu, bo gdzieś tam najlepiej się czuję w tym kolorze.
Bo wiesz, mówią, że co rude to wredne. Nie bałaś się trochę zmieniać na, na rudy kolor?
A y, po pierwsze to są takie stereotypy i nie ulegajmy stereotypom i, i pozdrawiam wszystkie rude, naturalnie rude osoby. Yy, nie, po prostu uznałam, że, że gdzieś tam to jest taki kolor, którego jeszcze nigdy nie miałam na głowie, więc może spróbuję. Yy, natomiast no, było też sporo zwolenników tego koloru, ale jednak większość osób jest tak przeciwna. Yy, raczej wolałabym, żebym wróciła do blondu. Właśnie teraz prowadzę swój blog.
Mhm.
Zaczęłam w ogóle prowadzić. Ja już nie mówię o tym, że założenie tego bloga zajęło mi kilka godzin, dlatego że jestem kompletnie niebiegła, jeśli chodzi o komputery. Umiem tylko odbierać pocztę i wysyłać. My aktorzy jesteśmy tutaj trochę tacy no, poszkodowani, no bo nikt nas nie mobilizował do, do kończenia jakichś kursów takich specjalnych.
Mhm.
I mam teraz y, swój blog, y, ale mogę powiedzieć?
Oczywiście.
Aleksandra myślnik Woźniak kropka blog przez dwa o kropka p l. Zapraszam serdecznie, ponieważ tam Ponieważ tam właśnie umieściłam zdjęcie moje w rudych włosach i w blondzie i jestem ciekawa, jakie są opinie ludzi.
Zapraszamy wszystkich oglądających, tak.
Czy mam wrócić do, do, do blondu, czy zostać ruda.
Mhm. A wiesz co, zastanawiałem się przed naszym dzisiejszym wywiadem trochę, czy ta zmiana koloru na rudy to nie była trochę próba odejścia od tego wizerunku, który, do którego przyzwyczaiłaś te widzów, zwłaszcza przy trzynastym posterunku, bo mimo tego, że serial był już dawno temu kręcony, to wydaje mi się, że wszyscy mimo, mimo tego dalej postrzegają cię jako tę blondynkę długonogą Kasię z trzynastego posterunku i czy to nie była trochę taka próba odejścia od tego i rozpoczęcia jakiegoś nowego etapu w życiu zawodowo i, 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 oso- i w życiu prywatnym?
To jest tak, że to zależy wszystko od pokolenia, bo byłam pewna, że jak się spotkam z wami młodymi ludźmi, to gdzieś tam byłam przekonana o tym, że ten trzynasty posterunek się pojawi.
Mhm.
Natomiast ponieważ pracuję dziewiętnaście lat i naprawdę nie stałam w miejscu, to są też ludzie, dla których, którzy kompletnie nie mają pojęcia, że ja grałam w trzynastym posterunku.
Naprawdę?
Oczywiście, że tak. Oni na przykład, jak spotykałam fanów złotopolskich, a grałam w Złotopolskich jedną z głównych ról przez trzy lata, takich fanów zagorzałych naprawdę, którzy oglądali y, przez dziesięć lat ten serial, tak jak mówię, ja gościłam tam trzy lata, od razu tylko zaznaczam, to dla, dla nich byłam Agatką Gabriel. Oni mnie zaczepiali, Boże, Agatka i tak dalej, i oni nie mieli pojęcia, że ja w ogóle gdziekolwiek indziej grałam. Potem była sytuacja taka, że też się pojawiałam w Plebanii na przykład, przez rok grałam, też dosyć sporą rolę, no to też tam byłam zaczepiana jako Jagna. I, i tak naprawdę, a w Linii życia znów też jako Monika Pruska i tak naprawdę ludzie mnie zaczepiają i mówią na przykład, że, że fajna ta rola w serialu, fajna. I ja po prostu, i ja po prostu muszę zacząć za-, zada-, zadać nieskromne pytanie, bo, bo wszyscy myślą, że, wie, że ja wiem, o co im chodzi.
To bardzo ciekawe, co mówisz, bo...
Ja mówię, ale w jakim?
Aha.
I oni dopiero mówią, że na przykład to jest, są Złotopolscy, czy na przykład doktor Zuzanna w Daleko od noszy. Każdy gdzieś tam ma swoją, swoje jakieś, swoją jakąś ulubioną rolę y, moją. I, I to nie jest też tak do końca, nie chodziło mi o trzynasty posterunek, nie chodziło mi o to, tylko chodziło mi w ogóle o jakąkolwiek zmianę, dlatego że większość tych ról takich dosyć sporych, które grałam, to było w, w blond włosach.
Mhm.
Natomiast na pewno byście się zdziwili jako młodzi ludzie, gdybyście spotkali tych y, ludzi, te osoby, które oglądają Złotopolskich i one nie mają zielonego pojęcia po prostu, kto to jest Kasia z trzynastego posterunku. Naprawdę.
Ale wracając właśnie do trzynastego posterunku, to przyznałaś w którymś z wywiadów, że ten serial wiele ci dał, ale i wiele odebrał. I zastanawia mnie to, co ci odebrał trzynasty posterunek.
Ym, Jak zaczynałam, jak debiutowałam w wieku siedemnastu lat, to kojarzona byłam z takim y, poważnym repertuarem. Debiutowałam u Doroty Kędzierzawskiej, grałam w Teatrze Telewizji jedną z głównych ról, y, w których y, taką, taką dramatyczną rolę, gdzie zajmowałam się, grałam taką siostrę młodszego rodzeństwa, zajmowałam się tym młodszym rodzeństwem, tam było dużo cierpienia, biedy, dużo płaczu, dużo różnych takich przykrych y, sytuacji. I potem tak naprawdę gdzieś tam bez żadnej agencji miałam takie propozycje w tym kierunku i, i po prostu wydaje mi się, że zmierzałam w jakimś interesującym kierunku.
Mhm.
I gdy przyszła propozycja z trzynastego posterunku, no byłam osobą, która była bardzo młoda, tak? I yy, nie, nie, nie zastanawiałam się nad tym, czy warto ją przyjąć, czy nie warto, tylko tak naprawdę brałam to, co mi dawano i to, co mi proponowano.
Mhm.
I trzynasty posterunek oczywiście przyniósł mi olbrzymią popularność i bardzo miłe reakcje ludzi i przestałam być anonimowa. Natomiast też w jakiś sposób mnie zaszufladkował dla, dla tych ludzi, którzy, którzy mnie kojarzyli z ambitnym repertuarem, bo ja już później miałam kłopot, ja już później nie, nie za bardzo w ogóle zostałam, dopiero lata, lata, lata minęły, jak dostałam rolę w Drodze do Raju, gdzie, za którą to rolę w filmie Gerwazego Reguły dostałam nominację do Złotych Kaczek.
No właśnie. Mhm.
I była to rola dramatyczna, niewielka, ale dramatyczna. I ja się po prostu jej Tak chwyciłam kurczowo, bo gdzieś tam strasznie mi zależało na tym, żeby nie kojarzyć się z jednym gatunkiem, dlatego że y, nigdy to nie, nie byłam typem takiego, takiej osoby w klasie, takiego dowcipnisia klasowego.
Mhm.
Co słowo to dowcip, tak? I, i tak naprawdę do szkoły teatralnej dostałam się z samym, z całkowicie poważnym repertuarem. I nikt mnie nie kojarzył z komedią. Autentycznie nikt. Jak poszłam do, do tego trzynastego posterunku na casting i dostałam jak, jakiś tam tekst i zaczęłam coś mówić i ci ludzie się zaczęli śmiać, to ja się w ogóle zdziwiłam. Ja mówię, matko, z czego oni się śmieją? Przecież ja w ogóle nie jestem, nie mam takiego daru rozbawiania, nie jestem typem komika. I bo, na, autentycznie jak wróciłam potem do domu, yy, to, bo się tak złożyło, że w ogóle ten casting yy, gdzieś tam został w połowie przerwany, jak mnie, yy, że tak powiem, jak weszłam do sali, yy, to uznano, że ja jestem tą Kasią.
Mhm. I nie ma sensu już dalej szukać.
I, i autentycznie było to w ogóle jedno z cudowniejszych wydarzeń w moim życiu, bo, bo byłam przyzwyczajona, że się czeka dwa tygodnie, nie wiadomo, gryzie paznokcie, każdy telefon to się odbiera, pod, podbiega i tak dalej. A tutaj nagle było tak, że gdzieś tam we trójkę ci ludzie, którzy przeprowadzali casting, się naradzili, wyszli do mnie i powiedzieli, że mam tą rolę.
Mhm.
Po prostu i że dziękujemy reszcie, prawda? No więc dla mnie to było coś niesamowitego.
Ty swoją przygodę z aktorstwem zaczęłaś stosunkowo wcześnie i na tyle ci się spodobało, że postanowiłaś zdawać do szkoły teatralnej, o czym wspominałaś przed chwilą. Jednak dostałaś się za pierwszym razem i zrezygnowałaś ze szkoły aktorskiej. Skąd taka decyzja?
Tak, to, to jest też taka, taki skomplikowany temat w moim życiu. Tak, owszem, dostałam się do tej szkoły teatralnej, ale zdawałam już do niej jako osoba z jakimś tam niewielkim, ale jednak dorobkiem. I yy, do czego się oczywiście nie przyznałam, bo mnie tam przedtem koledzy ostrzegali, że bardzo nie lubią egzaminatorzy wiedzieć o tym, że ktoś gdzieś już coś grał, bo od razu uważają, że ma manierę, albo że jest jakiś zarozumiały i tak dalej, więc ja nic nie mówiłam, nic nie zdradzałam.
Aha.
Oczywiście to było przed trzynastym posterunkiem, więc nikt, nikt mnie nie kojarzył, tam z kilku ról nie, niewielkich. Natomiast tak, to były, dwie były przyczyny, dla których ja zrezygnowałam ze szkoły. Pierwsza przyczyna to był taki sposób nauczania, yy, gdzie więcej było kija niż marchewki.
Mhm.
A ja w, teraz może rzeczywiście tak okrzepłam i jestem taka bardziej odporna na krytykę i tak dalej, ale wtedy byłam bardzo, byłam typem bardzo kruchej osoby i yy, mogłam dostać pięćset komplementów, a jak ktoś powiedział mi raz, że coś robię źle, to mi tak yy, brałam to do siebie i tak naprawdę już to, te dwieście komplementów to w ogóle zapominałam o tym.
Bardzo brałaś do siebie to.
I po prostu może te metody tam stosowane akurat mi nie podpasowały, bo zaczęłam tak, jak to tam niektórzy mówili, tak więdnąć po prostu. Gdzieś tam tak jakbym tej wody takiej nie potrzebowała.
Mhm.
I tak w ogóle zaczynałam się zastanawiać, może rzeczywiście ja nie powinnam być w ogóle aktorką, bo tak naprawdę to ja nic z tego tutaj nie... Gdzieś tam, to jest też szkoła teatralna, nie filmowa.
Mhm.
Bardzo duży nacisk na technikę. Ja zawsze byłam sfiksowana na naturalność. I, i gdzieś tam najbardziej uważałam, że można coś powiedzieć mniej wyraźnie, ale niech to będzie prawdziwe, niż tak bardzo technicznie opracowane.
Mhm.
Oczywiście najlepiej pogodzić to wszystko razem, tak? No ale niemniej no to była przyczyna pierwsza, dla której opuściłam szkołę.
A druga była taka, że w międzyczasie nadal miałam propozycję grania i dosta- wygrałam rolę u pana Maleszki w jakimś tam takim filmie, bo on tam o dzieciach robi, dla dzieci. No, wygrałam właśnie bardzo fajny casting, byłam usatysfakcjonowana, bo cała szkoła teatralna była na tym castingu, czyli też te dziewczyny z czwartego roku i tak dalej, a ja go wygrałam.
Udało się tobie.
I reżyser przesunął specjalnie ze względu na mnie, bo wiedział, że jestem w pierw- na pierwszym roku, ten casting, yy, zdjęcia na ferie zimowe. A tak, a ja nie otrzymałam zgody.
Żebyś nie musiała opuszczać zajęć. Aha.
Nie, bo nie. I ja wtedy stwierdziłam dosyć, nie. Po prostu kto mi zagwarantuje, że jak ja wyjdę cztery lata, za cztery lata z tej szkoły, ja będę miała dalej propozycję.
Dalej będziesz otrzymywał.
No kto mi to zagwarantuje? Nikt. Poza tym uważałam, że to jest głęboko niesprawiedliwe, ponieważ dzieci z nazwiskami znanych rodziców miały możliwość grania i gdzieś tam to wszystko nie było, inaczej to było wszystko przeprowadzane, więc ja się zbuntowałam i któregoś dnia po prostu, najpierw czekałam, czy mnie nie wyrzucą, bo to było to pierwsze półrocze i tam zawsze po pierwszym półroczu no tak, jest mocny odsiew.
Otrzymywały taką zgodę? Odsiew jest.
I tak myślałam sobie, może mnie wyrzucą, to będę miała z głowy, nie będę musiała decyzji podejmować. Ale się okazało, że mnie nie wyrzucili. Oczywiście też się ucieszyłam, też było mi miło, że nie, tak, że przetrwałam. Ale no, no niemniej uznałam, że gdzieś tam to chyba nie jest miejsce dla mnie i, i po prostu któregoś dnia odeszłam, zniknęłam, w ogóle nie uprzedzając nikogo, napisałam tylko liściki do osób, które gdzieś tam bardzo ceniłam i, i wiem, że później to, to dosyć duże wrażenie zrobiło i potem na, na fuksówkach, nieraz na tym fuksowaniu w szkole były takie pytania, kto to właśnie był, ta dziewczyna, która tak zniknęła jak duch z dnia na dzień po prostu, bo wszyscy byli w szoku, tak.
A nie bałaś się tego, że mimo, że wtedy propozycję miałaś, natomiast, że może za kilka lat ktoś ci powie, Pani Olu, a proszę o przedstawienie mm, dyplomu ze szkoły aktorskiej i ty wtedy nie będziesz miała tego dyplomu. Nie bałaś się tego, że za kilka lat ktoś od ciebie będzie wymagał tego dyplomu? Bo teraz wydaje mi się, że sytuacja jest trochę inna na, na rynku aktorskim, natomiast na początku lat dziewięćdziesiątych chyba było trochę inaczej, jednak ten dyplom miał dość duże znaczenie.
Mm, tak, tak. Tak, ale ja wiedziałam o tym, że jakby co to jest egzamin eksternistyczny. <laughs> Więc w razie czego to sobie poradzę, po pierwsze. A po drugie był ten pierwszy element, że ja się tam w ogóle nie, nie za dobrze czułam.
Mhm.
Być może, że gdybym ja się naprawdę czuła, że, że się rozwijam i nie, nie była tak zdołowana w tej szkole, to być może, żebym w niej została.
Zostałabyś.
Ale ja, ja myślę, że tutaj po prostu dwa, dwa elementy zadecydowały o tym i jeden bez drugiego może by nie wpłynął. No.
Ale nie żałujesz tej decyzji?
Nie żałuję tej decyzji, dlatego że moi koledzy jeszcze byli w szkole teatralnej, jak ja już zagrałam w trzynastym posterunku i ja podpisywałam autografy, a oni jeszcze, prawda, się uczyli i, no i też niewielu osobom z roku się udało yy, cokolwiek osiągnąć. Yy, natomiast, no tak jak mówię, to też trudno powiedzieć, co by było gdyby, tak? Być może gdybym ukończyła, to by była dziadkiem właśnie, gdybym ukończyła tą szkołę, może inaczej by się potoczyło, może bym nie zagrała w trzynastym posterunku i może to by było dobrze.
Gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem.
Może bym szła w tym kierunku, w którym chciałam, tylko by to była bardziej ciernista droga. Mhm. Trudno powiedzieć.
Jakiś czas temu również zdecydowałaś się na, wydaje mi się, dość odważny krok, bo zostawiłaś swoją karierę aktorską i poświęciłaś się wychowaniu córek. Czy to nie był trudny wybór dla ciebie?
Tak naprawdę miałam półtora roku przerwy, bo jak moje dziewczynki miały półtora roku, to akurat Złotopolscy się do mnie zgłosili i tam już grałam. Natomiast wydawało mi się w ogóle, jak byłam, zanim miałam dzieci, jak byłam w ciąży, że w ogóle ja to po prostu trzy miesiące i już po prostu to dzieci będę karmić, to będę grała, to w ogóle wszystko mi się nie wiadomo co wydawało, tak? Ale no, życie weryfikuje wszystko. Urodziły się dzieci, w dodatku dwójka, bliźniaki. Ja byłam wymordowana, wymęczona, pierwsze miesiące, noce nieprzespane i tak dalej. I tak naprawdę to yy, patrzyłam tak na te maleństwa i sobie po prostu nie wyobrażałam, że ja co ja mam, że ja mogę je zostawić.
Że możesz je zostawić.
Ja tak naprawdę to nie chciałam, nikt, nawet moja mama, nikt miał się nie dotykać do nich. Ja chciałam wszystko przy nich robić i stwierdziłam, że jak moje dzieci się urodziły, to stwierdziłam, że najpierw jestem mamą, a potem, do, potem dopiero aktorką.
Dopiero aktorką.
Także jak miały półtora roku, to wróciłam, to dostałam akurat propozycję ze Złotopolskich i to ona mi tak spadła z nieba, dlatego że serial Złotopolscy, który był emitowany w weekendy, był kręcony w takim systemie y, takiego etatu w pracy, w firmie, w urzędzie, bo w firmie to tam się pracuje dwanaście godzin często. Czyli ja tak naprawdę tam zaczynały się zdjęcia o ósmej i kończyło o szesnastej, a ja w dodatku się umówiłam, że, że będę ze względu na to, że malutkie mam dzieci, to że chodziłam na siódmą na zdjęcia, moje dzieci tak wstawały o szóstej, więc to i, i tak bym nie spała i tak, i wracałam około czternastej. I to pięć dni w miesiącu. Więc, więc to tak naprawdę moje dzieci tego nie odczuły, a ja trochę, no a ja tak nie straciłam kontaktu z zawodem, natomiast niewątpliwie, niewątpliwie gdzieś tam ograniczyłam, tak?
A, mhm.
Ograniczyłam moją, moją pracę zawodową.
Ale mam wrażenie, że ten okres spędzony z dziećmi bardzo cię uskrzydlił.
Bardzo, bardzo i w ogóle ja, ja się zastanawiam, co i po co robiłam, zanim były moje dzieci na świecie, naprawdę, więc polecam wszystkim ten biznes. <laughs> Po prostu dzieci są czymś wspaniałym. Oczywiście, że zawsze się wiążą z tym, że co, coś się traci, coś zawodowo inaczej wygląda, ale naprawdę polecam i, i ja akurat y, jednak uważam, że jak się urodzi dzieci, to jeśli ma się tylko taką możliwość, bo, bo czasami bywa tak, że nie ma co do garnka włożyć, ale jeśli ma się taką możliwość, uważam, że mama powinna siedzieć z dzieckiem w domu. Tylko oczywiście musi być szczęśliwa, no bo jak mama będzie sfrustrowana, no to już lepiej niech idzie do firmy i zajmie się uśmiechnięta niania dzieckiem, tak?
Wtedy będzie to z pożytkiem dla dzieci.
<laughs> Z pożytkiem dla dzieci i dla mamy, tak?
Ale opowiadasz o tym wszystkim z, z uśmiechem na twarzy, z ogromną energią, ale chyba ciężkie chwile też były.
Były ciężkie chwile, bo tak się złożyło, że jak dziewczynki miały dziewięć miesięcy, to się rozstałam z ich tatą, więc tak naprawdę byłam zupełnie sama z tymi dziećmi.
E, I, i oczywiście, że tak, no bo to przy bliźniakach, w ogóle przy, przy dzieciach, jak się rodzą, pierwsze dziecko szczególnie, to człowiek jest taki przewrażliwiony i w ogóle. Teraz być może, że inaczej bym do tego podeszła, ale wtedy to było każde, ja po prostu piłam herbatę, jak tylko usłyszałam kwiknięcie, to już tą herbatę odstawiałam i pędem biegłam. Tam wszyscy, moja mama załamana mówi, dziecko, przecież dzieci nie potrafią mówić, one komunikują płaczem swoje potrzeby.
Mhm.
Nie musisz tak od razu <laughs> już napij się tej herbaty, zjedz coś, a ja po prostu tak dziesięć kilo mniej ważyłam niż teraz. Byłam taka <laughs> i po prostu byłam, naprawdę byłam, byłam mocno zaangażowaną mamą, taką przewrażliwioną, ale jednocześnie mimo wszystko uważam, że to był cudowny czas i, i w ogóle macierzyństwo uważam za swoją najważniejszą rolę.
Zastanawia mnie to, skąd czerpiesz aż tyle tej pozytywnej energii? Od dzieci?
Na pewno od dzieci, bo tak naprawdę jak urodziły się moje dzieci, to poczułam taką, taką absolutną, wypełniającą mnie harmonię. A wcześniej ym, gdzieś tam szukałam jakiegoś swojego takiego celu, gdzieś tam czułam jakiś taki niepokój, nie wiedziałam do końca, nie, nie miałam takiego miejsca na ziemi dla siebie. Nie mówię teraz o, o lokalizacji, w sensie, <laughs> że się zastanawiam Hiszpania, Portugalia, <laughs> tak, tylko, tylko chodzi o to, że tak gdzieś, gdzieś tam czułam, że tak jakby jakieś czegoś mi brakowało.
Bo dach nad głową miałaś. Mhm.
Ja nie wiedziałam co, gdybym wiedziała, to ja bym już w wieku dwudziestu trzech lat urodziła dzieci, <laughs> naprawdę. Ale nie wiedziałam, że to o to chodzi. Jak się moje dzieci urodziły, to tak naprawdę poczułam jakby dosłownie takie brakujące puzzle mi tak włożono do organizmu, wszystko zaczęło tak fajnie funkcjonować i tak naprawdę to jest ten czas, od tego momentu zaczęłam być taka, taka właśnie, że czuję to, to takie szczęście w dużym, dużym stopniu.
To jest to.
Natomiast oczywiście jestem w ogóle optymistką od urodzenia, a my optymiści, no to zawsze szklanka jest do połowy pełna zawsze i staram się widzieć te pozytywne rzeczy.
Szklanka jest zawsze do połowy pełna. Wydaje mi się, że jesteś teraz też ostatnio taką naczelną matką Polką, bo gdy w jakimś programie, czy w telewizji śniadaniowej, czy w innych programach są tematy związane z macierzyństwem, to bardzo często jesteś zapraszana i słyszałem nawet, że piszesz książkę z tym związaną.
Tak, właśnie, no tak piszę tą książkę, nie piszę i tak właśnie tutaj mi brakuje tej konsekwencji, bo już sama nie wiem, tam pojawiły się propozycje, że z kimś napiszę tą książkę, potem żebym na blogu coś zaczęła komentować. Więc y, jest taki pomysł, jest napisanych siedem rozdziałów, więc nie jest tak źle. Natomiast no jeszcze, jeszcze jest to w fazie takiej wstępnej, bo nie, nie wiem do końca, jaką formę ona y, przyjmie ta moja książka na temat dzieci. Natomiast no wiem, że niektórzy ludzie, którzy teraz słuchają mojej wypowiedzi, mogą sobie pomyśleć, Boże, teraz wszystkie piszą książki, przy, tak, tak, tutaj i tak dalej.
Kasia Cichopek, sexy mama.
Natomiast ja powiem tak, yy, jestem jedną z nielicznych mam w tej branży, która naprawdę siedziała z dziećmi w domu.
I, i jestem w stanie naprawdę coś na ten temat powiedzieć. Po prostu. Oczywiście nie, nie ujmując tym mamom, które od razu wróciły do pracy i tak dalej, że one są jakieś gorsze ode mnie, ale uważam, że mimo wszystko ja, która byłam przy każdym szczepieniu, przy każdym ząbku, przy każdym pierwszym kroku, która robiłam wszystko przy tych dzieciach, no mam jakąś tam wiedzę, doświadczenie i, i po prostu, poza tym no też jestem jedną z nielicznych, która ma bliźniaki, więc stwierdziłam, że może warto by tak opisać, jak wychować te bliźniaki i nie zwariować. <laughs>
Czyli to będzie taka nie sexy mama, tylko mama z krwi i kości.
Mama, nie, żadna sexy mama. Mama z krwi i kości, absolutnie, oczywiście, że nie. Ja, dajcie spokój, proszę was. Ja to tam, nie no, uwa- <laughs> nie, nie, tego nie powiedziałam, ale niemniej, no, nie, nie, nie powiedziałam tego w pierwszej kolejności.
Ale co, nie uważasz się za seksowną mamę? Aha.
Nie powiedziałam tego w pierwszej kolejności. Jestem typem osoby, która gdzieś tam siebie traktuje na, na ostatnim miejscu. Najpierw moje dzieci są wykarmione, wykąpane, ubrane, wyczesane, ich film obejrzany, ich muzyka wysłuchana, a potem dopiero na samym końcu gdzieś tam ja pomyślę, myślę sobie, kurczę, moje paznokcie, kurczę, mam ręce jak papier ścierny, <laughs> mogę normalnie zaraz szlifować tutaj <laughs> biurko.
Czas dla siebie.
Także no, nie powiedziałabym, że, że gdzieś tam nie w tym stylu książkę bym pisała i nie ten temat, tylko raczej, raczej taka mama właśnie, taka mama jak większość.
Mhm. Wydaje mi się, że ostatnio można też powiedzieć o tobie zapracowana mama. E, jakiś czas temu pojawiły się pogłoski e, na temat tego, że masz grać w niemieckiej produkcji Zakazana miłość, prawda to?
No więc właśnie tutaj też trwają rozmowy i nie jest to do końca, nie, nie tylko dotyczą serialu, ale też fabuły, ale gdzieś tam to się dopiero toczy. To, to się po prostu toczy, a gdzieś przedarły się te informacje i już one zostały sformułowane jako taki pewnik, co mnie też bardzo bawiło, bo już wszyscy po prostu mnie tam widzieli w Berlinie, <laughs> czy ja już tam jestem.
Mhm.
Także, a poza tym to jest olbrzymia zmiana. I jeszcze w przypadku fabuły, no to okej, jadę, gram, wracam, ale serial, no to, to, to jest przeniesienie się, przeprowadzka, zmiana szkoły, otoczenia, języka.
Grasz i wracasz. Mhm. Ale bierzesz to pod uwagę, czy niekoniecznie?
Zastanawiam się nad tym, zastanawiam się nad tym.
Mhm.
No tak jak mówię, tutaj na razie w kraju aż tak dużo się dla mnie zawodowo nie dzieje.
Bo skończyły się dwa seriale, w których, w których grałaś główne role.
I tak, skończyły się akurat dwa seriale, w których gram. Ja sobie zdaję z tego sprawę, no, nasz zawód jest taki, że są te przerwy, ale niemniej, no, no zobaczymy. No to tak jak mówiłam, no na to, żeby czekać na właściwą rolę, to trzeba też mieć na to pieniądze, tak.
A sądzisz, że polscy aktorzy mają szansę na, na zrobienie kariery za granicą? Bo często mówi się o tym, że Polacy wyjeżdżają, nagrywają film, później wycinają ich z tego filmu i na tym kończy się ich przygoda. Jedynie chyba Weronika Rosati jest taką osobą, która, której coś się udało osiągnąć filmowo.
Ja myślę, że to, że to kiedyś tak było, rzeczywiście, że tak się kojarzyło, że gdzieś tam uważałam, że to jest trochę uwłaczające, że bardzo dobrzy aktorzy nasi jadą i tam po prostu trzymają halabardę i są dumni, dlatego że to był film amerykański. Ja jestem przeciwna temu. Uważam, że jeśli zagrać to porządną rolę u siebie, a, a na pewno, a, a nie, a nie wyjeżdżać i żeby tam po prostu no, no, grać w jakimś piątym rzędzie.
Mhm.
Yy, Ja myślę, że to jest trudne. Ja myślę, że to jest trudne.
I, i tak naprawdę ja jest, w ogóle mi jest dobrze tutaj w kraju. Ja nie jestem takim typem, żebym chciała specjalnie wyjeżdżać gdzieś tam. Ja nie kończyłam żadnych szkół w Nowym Jorku i nie, nie zamierzam. I mnie tak nie ciągnie do jakichś tam zmian specjalnych takich.
Jesteś zadowolona z tego miejsca, w którym jesteś życiowo obecnie?
Absolutnie. Warszawa jest cudownym miastem. Ja w Polsce najchętniej spędzam wakacje. Nie należę do tych osób, które marzą o podróżach. Nie lubię specjalnie podróżować za dużo, za daleko. Czuję się bezpiecznie i najlepiej w kraju.
Olu, w takim razie ja życzę Ci tego, żebyś miała jak najwięcej tych bezpiecznych i przyjemnych chwil w naszym kraju i tego, żeby obchodzić w przyszłym roku, w przyszłym roku dwudziestolecie swojej pracy zawodowej i żeby tych dwudziestoleć było jeszcze może, nie wiem, ze trzy albo nawet i ze cztery.
Już nie przesadzajmy. <laughs>
<laughs> I tego, żebyś dalej spełniała się jako, jako matka z krwi i kości, ale też jako sexy mama.
Bardzo dziękuję.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu z cyklu Znani nam nieznani.